Kolejne dwa albumy z serii komiksowej Tytus, Romek i A'Tomek autorstwa zmarłego niedawno Henryka Jerzego Chmielewskiego, Księga dwudziesta trzecia i dwudziesta czwarta. Księga dwudziesta trzecia nosi nieoficjalny tytuł Tytus i Bzikotyki i została wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. W odcinku tym Tytus zostaje członkiem Międzynarodowej Agencji Szpiegowskiej, w skrócie M A S Z, i wysłuchuje wykładu o historii szpiegostwa. Następnie wraz z chłopcami namierza szajkę sprzedającą uczniom szkolnym narkotyki, nazywane tu bzikotykami, i sam je próbuje, co kończy się dla niego poważnymi dolegliwościami. Podążając do źródła, gdzie produkowany jest bzikotyk, trójka dociera na jedną z wysp nonsensu przy pomocy pojazdu nazywanego bzikotykolotem, który przypomina wielką strzykawkę. Plan unieszkodliwienia plantacji polega na wypuszczeniu specjalnie przeszkolonych królików, które mają ją skonsumować. Po wyjątkowo udanym poprzednim albumie Tytus Gangsterem ta księga prezentuje się wyraźnie gorzej. Początek jest dość niemrawy. Po pierwsze skupiamy się na czymś, co tak naprawdę nie stanowi głównego tematu całej historii, a mianowicie szpiegostwie. Raz po raz przenosimy się w przeszłość, co przypomina formułę, którą Chmielewski stosował w fatalnej księdze dziewiętnastej, Tytus aktorem. Kolejne epizody nie są powiązane żadną logiczną intrygą, a autor dodatkowo psuje efekt, podkreślając umowność tego, na co patrzymy. W scenie, gdy okazuje się, że Tytusa nie da się spalić na stosie, bo jest postacią wymyśloną. Potem skupiamy się na jednej z bolączek współczesności, jaką są narkotyki. Podobnie jak w poprzednim albumie skupialiśmy się na złodziejstwie i gangsterce. Tyle, że mam wrażenie, Chmielewski ma bardzo niedzisiejsze spojrzenie na ten temat. W dobie, kiedy coraz więcej osób uświadamia sobie konieczność delegalizacji narkotyków, mamy tu więcej demonizowania niż solidnych informacji. Tytus po zażyciu jednej tabletki dostaje halucynacji i trzeba go odtruwać, co jest procesem bolesnym i obejmującym nawet lewatywę. Akcja nabiera nieco tempa, gdy lecimy na wyspę opanowaną przez gangsterów. Dostajemy też nowy pojazd, który dołączyć można do galerii klasycznych pojazdów Papcia Chmiela. Pomysł z królikami też nie jest najgorszy. Tyle, że ci gangsterzy są tu wyjątkowo łatwowierni, bo wierzą na słowo, że szpiegujący ich chłopcy to biznesmeni chcący ubić z nimi interes, bo w końcu trudno odróżnić gangstera od harcerza. Fabuła jest więc bardzo naiwna. Krótki romans Tytusa, który oglądamy na końcu, nawiązuje do świetnego zakończenia księgi osiemnastej, Tytus plastykiem, ale niestety nie ma wdzięku i pomysłowości oryginału.
Humor, który tu widzimy, też nie jest tak udany jak w poprzedniej części. Komizm wynikać ma przede wszystkim z użycia bardzo wielu słów angielskich, wplatanych namiętnie przez bohaterów do wszystkiego, co mówią, które mają świadczyć o postępującej amerykanizacji naszej kultury. W pewnym momencie pada tu również słowo kopulacja, którym byłem dość zaskoczony, nawet jeżeli było ono użyte jedynie w odniesieniu do królików, bo jednak mamy do czynienia z komiksem adresowanym do dzieci. Ale być może, że jestem człowiekiem starej daty i dzisiaj każdy dziesięciolatek wie z internetu, co to słowo oznacza. Od strony rysunkowej główne postacie opowieści są narysowane dość poprawnie, porównując je do ostatnich paru ksiąg w serii. Tło też sprawia wrażenie w miarę dopracowanego, jak na album z serii o Tytusie. Widać, że Chmielewski włożył w niego trochę pracy. To, co jednak psuje ostateczny efekt, to twarze postaci drugoplanowych, które, jak mi się wydaje, miały sprawiać nieco bardziej realistyczne wrażenie. Począwszy od prehistorycznych małpoludów, niemieckiego żołnierza, który za każdym razem wychodzi autorowi fatalnie, a skończywszy na gangsterach. Wszyscy oni mają wielkie głowy, ogromne usta z jeszcze większymi zębiskami, co wygląda po prostu okropnie. Księga dwudziesta czwarta nosi nieoficjalnie tytuł Tytus w NATO i powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Jak sam tytuł sugeruje, chłopcy przygotowują się do wejścia do NATO. Kapral Romek musztruje Tytusa, podczas gdy A'Tomek reprezentuje cywilną władzę nad armią. By rozwiązać problem przemocy wśród kibiców sportowych, profesor Talent wymyśla maszynkę gromadzącą fluidy agresji. Tytus zostaje wysłany, by unieszkodliwić ośrodek broni bakteriologicznej posługujący się zapchlonymi psami. Przy pomocy kolejnego wynalazku profesora chłopcy przerabiają kiboli na patriotycznie nastawionych żołnierzy i przy ich pomocy uwalniają stryjka Tytusa, władcy trapezoiku, obalonego w wyniku rewolucji. Pod wieloma względami album ten jest powrotem Chmielewskiego do dawnej, wysokiej formy. Jest on prawdziwą ucztą dla miłośników serii, bo tak wiele tu nawiązań do pomysłów, które znamy z poprzednich albumów. I są to te pomysły, które wcześniej działały najlepiej. Księga rozpoczyna się od pewnego rodzaju zaburzonej chronologii, co kojarzy się z podobnymi eksperymentami, którymi autor bawił się w Księdze ósmej. Problemem społecznym, na którym skupiamy się tutaj najbardziej, są kibole piłkarscy i tym razem są oni przedstawieni moim zdaniem w sposób dość wiarygodny, to znaczy jak bydło. Musztra, którą poddaje Tytusa Romek, w oczywisty sposób przywodzi na myśl sceny z Księgi czwartej Tytus żołnierzem. I nawet A'Tomek wraca do swej tradycyjnej roli tego, kto dyryguje, ale samemu nie lubi brudzić sobie rąk robotą.
Znów wiele tu rymowanek, może nawet chwilami za dużo, na co zwraca zresztą uwagę w pewnym momencie sam główny bohater. Wyobraźnia papcia Chmiela produkuje kolejne epokowe wynalazki, wszystkie tak samo genialne i prawdopodobnie całkowicie niemożliwe do zbudowania. Przeskoki w czasy historyczne są tym razem ograniczone do minimum i zręcznie wplecione w fabułę. Mamy tu i żarty z nowej sytuacji geopolitycznej, z całego tego wstępowania Polski do NATO i naśladowania Zachodu, reprezentuje to karykaturalnie ukazana postać Johna Rambo, ale też z przekąsem potraktowane wspomnienia o naszym wcześniejszym sojuszniku, co świadczy o tym, że autor ma duży dystans do siebie i własnej twórczości. Z kolei pomysł, by kiboli przerobić na wojsko, wydaje się doskonały. Nie wszystkie żarty są tu najlepszej jakości, nie wszystkie sytuacje trzymają się kupy, ale książeczka dobrze nadrabia te niedostatki świetnym tempem i skutecznie gra na sentymencie za dawnymi, klasycznymi pozycjami serii. Pod koniec wracają wannoloty i zorganizowana akcja zbrojna przeprowadzona w jakiejś egzotycznej bananowej republice. Tym razem Chmielewski zdaje się dobrze rozumieć, gdzie są jego atuty, w jakich sytuacjach Tytus i jego koledzy wyglądają atrakcyjnie i w jakich sytuacjach my, czytelnicy, chcemy ich oglądać, a jakich powinien unikać. I chociaż w żadnym momencie nie osiąga poziomu klasycznych pozycji, to bardzo skutecznie do tych pozycji nawiązuje i wydaje mi się, że po przeszło trzydziestu latach trwania serii jest to duży sukces. Księga dwudziesta czwarta jest też pierwszym albumem zrealizowanym po upadku komunizmu, w którym autor wydaje się przykładać do strony wizualnej. Rysunki charakteryzują się większą ilością szczegółów. Główni bohaterowie narysowani są z większą dbałością. Chmielewski unika też potworkowatych twarzy postaci drugoplanowych, które widzieliśmy wcześniej. Dobrze wygląda papcio Chmiel, który najwyraźniej nie starzeje się i dalej przypomina siebie z lat osiemdziesiątych. Jego pojawienie się w pracowni pełnej modeli pojazdów zakręciło łezkę sentymentu w moim oku, bo miałem wrażenie, że istotnie przeniosłem się w przeszłość, w czasy mojego dzieciństwa. Jestem gotowy tym razem przymknąć oko na wszystkie wizualne niedopracowania kreski, wszystkie postacie koślawe i ruchy zaprzeczające ludzkiej anatomii, bo przynajmniej mam świadomość, że tym razem rysownik dał z siebie wszystko.